I tylko szybko Wam pokażę na oscyloskopie, jak to wygląda. Patrzyliśmy, zobaczcie. Pierwszy cylinder. O, tu gdzie był problem z mokrą cewką. Widzicie przebieg? Chyba widzicie. Czekajcie, postaram się przesunąć to. O, widzicie? Tak wygląda. Drugi cylinder. Tak wygląda. Trzeci cylinder tak wygląda, czyli dalej nie ma żadnych większych anomalii. I czwarty cylinder tak wygląda. Trzeci, drugi, pierwszy. No i tu coś się dzieje. Wiedz, że coś się dzieje. No i dzięki temu jedziemy dalej z koksem. Wiemy, gdzie mamy szukać.